Dzień dobry Państwu. Chciałam Państwa serdecznie zaprosić na Mleczny Podcast, w którym będę rozmawiała z panem Witoldem Klemarczykiem z Instytutu Matki i Dziecka na temat serów dojrzewających, żółtych i serów twarogowych świeżych. Panie doktorze, jakie składniki, które są zawarte zarówno w serach, jak i twarogach, są ważne w diecie człowieka? Dlaczego powinniśmy je włączyć do naszej diety?
Zarówno ser biały, jak i ser żółty pochodzą od mleka i można powiedzieć, że są to pewnego rodzaju takie skondensowane porcje mleka, które dostarczamy do naszej diety. Oczywiście ser biały, czy ser twarogowy, czy twarożek, jakkolwiek byśmy go nazwali, jest łatwiej akceptowany przez małe dzieci i dopiero wraz z wiekiem zaczynamy akceptować pewne najpierw łagodne, potem smakowe, potem być może dojrzewające sery żółte. Także dochodzimy gdzieś do serów pleśniowych. Jeśli chodzi o twarożek, to zwykle w naszej tradycji, jest to dobra tradycja, on bardzo łatwo i szybko podawany jest małym dzieciom ze względu na to, że nawet usta pozbawione ząbków czy z niewielką ilością tych ząbków potrafią sobie doskonale poradzić. On bardzo ładnie wchodzi, dodatkowo może być w postaci takiej półpłynnej, z dodatkiem śmietanki. Dodatkowo jeszcze do takiego serka możemy dołożyć bądź pewne owoce, które dziecko też lubi. Może być to taka forma deseru, oprócz tego, że dostarcza pewne składniki, które są potrzebne, czyli przede wszystkim wapń, dodatkowo jeszcze i kwas, odpowiednie kwasy tłuszczowe. Pamiętajmy także o witaminach z grupy B, które też znajdują się w produktach mlecznych. Jeśli chodzi natomiast o ser żółty, to przychodzi taki wiek, najczęściej jest to wiek przedszkolny, wczesnoszkolny, kiedy dzieci bardzo chętnie lubią wszelkiego rodzaju zapiekanki, pizzę, czyli wtedy, kiedy ten ser poddawany jest lekkiemu ogrzaniu, kiedy on się tak ciągnie, kiedy dodatkowo jeszcze zaprawiany jest innymi dodatkowymi, kolorowymi polepszaczami smaku, po to, żeby...
Typu warzywa, tak.
Tak, warzywa w płynie, tak. Szczególnie pomidory w płynie. To jest ulubiona forma zdobienia sera żółtego, ale pamiętajmy, że już dwa plastry sera żółtego, czy to w formie kanapki, którą możemy wymieszać bądź z wędliną, bądź z warzywami, czy w postaci właśnie takiej pizzy czy zapiekanki, to już jest taka dobowa porcja wapnia dla organizmu i Podana w formie w zasadzie niezauważalnej, nie musimy pamiętać o żadnych tabletkach. Dodatkowo pamiętajmy również o urozmaiceniu smaku, ponieważ zarówno twaróg czy ser biały można zrobić na słodko, na kwaśno, na słono. Może mniej to bym polecał, ale tak jest. Natomiast sery żółte też dzielimy na łagodne, dzielimy na o bardziej wyrazistym smaku.
Sery żółte, mimo tego, że mają wysoką zawartość tłuszczu, również są bardzo odżywcze. Ten tłuszcz też nam jest potrzebny w całej kompozycji składników odżywczych, jako nośnik smaku, ale też przede wszystkim jako nośnik witamin rozpuszczalnych w tłuszczu i też w niektórych dietach jest bardzo ważny, a w diecie, która jest polecana przez wszystkich żywieniowców, tłuszcz mlekowy również odgrywa bardzo ważną rolę. Bardzo dziękuję za rozmowę. Chciałam Państwa zaprosić do innych mlecznych podcastów. Dziś rozmawiałam z panem Witoldem Klemarczykiem z Instytutu Matki i Dziecka w Mlecznym Podcaście, który jest organizowany w ramach kampanii Polskie produkty mleczne królują na stole. Organizatorem kampanii jest Krajowy Związek Spółdzielni Mleczarskich, Związek Rewizyjny, finansowany z Funduszu Promocji Mleka. Zapraszam. Dziękuję ślicznie.